Cześć. Pali! Słuchajcie. Sprawdzam, czy się nagrywa. Zanim zobaczycie sobie ten filmik <laughs> z hasioków, z polowania, <laughs> fajne rzeczy dzisiaj upolowałem, to chciałem wam jeszcze coś powiedzieć. Spójrzcie, co stoi przed blokiem. Strasznie brudny i paskudny jeszcze. No ale spójrzcie. TIF przeszedł, wszystko w porządku. Teraz się bierzemy za odnawianie tych rzeczy. Nawet mi tutaj widzę, zrobili, bo tu pamiętacie była dziura. No zrobili jak zrobili. Ale tam, ale jest. No dobrze, jest w porządku. Już nie będę go otwierał, bo będzie o nim film. W każdym bądź razie, zobaczcie, nawet nówki opony założyli. W każdym bądź razie, no kosztował mnie ten remont. Remont, to nie remont był, bo to były tylko sprawy związane z czym? <clears throat> Sprawy związane tylko i wyłącznie techniczne. Tam jest lista, pokażę wam później tą listę jeszcze na następnym filmiku. Na tej liście jest naprawdę tyle. Masakra, dosłownie. Masakra, no nie masakra, no bo to są stary samochód, 94 rok, wiadomo, nie? Żeby teraz spełniał jakieś tam wymogi techniczne, no musi być zrobiony. Są wymienione klocki, tarcze, przewody hamulcowe, jakieś tam puszkę założyli, żeby emisję spalin chociaż mieć tą, wiecie, bez naklejki, ale można jeździć, bo to się w Niemczech teraz w tej chwili zmienia. Już odchodzą od tych stref czystego powietrza, dziwne, no ale tak jest. No i wiecie, jakieś przewody, świece, filtry, oleje, wszystko, wszystko w tym samochodzie jest zrobione. Podłoga jest w super stanie, jest nie ma rdzy, także tylko po prostu go odświeżyć. Odświeżyć go z zewnątrz. Pierwsze co będę malował, to będę malował dach. I zrobię lekkie, i na pewno zderzaki. Później zrobię poprawki i on na razie taki biały będzie. A później przypuszczam, że chyba zrobię to, nie wiem, na wiosnę przyszłego roku, albo może jeszcze w tym roku, zobaczymy, na jesień, że będzie kolor taki moro, czyli wiecie, ten kakę, czy tam jakiś tak się nazywa. Bundes, dobra, wojskowy Raptor albo biały Raptor, jeszcze nie wiem. Dobra, to tyle, zapraszam na film.
Gorąco.
Dzień dobry, cześć, czołem, witajcie moi drodzy. Sobota jak zwykle atakuje Hasiok. Dzisiaj miałem jechać gdzie indziej, ale niestety z różnych tam powodów nie mogłem. Szkoda, bo fajnie by było coś innego jeszcze znaleźć. No ale co, atakujemy tutaj. Co nam zależy? Na pierwszy rzut nic ciekawego nie ma. Co to za dziwactwo? Do rozpalania chyba. Poduszeczki fajne. No i najgorsze co może być, muzyka. Jasny gwint, ale zobaczymy. Tu ławka jest, ale samo to bez oparcia. No trzeba by było wziąć, no nie? A jest oparcie. To weźmiemy tą ławeczkę. To muszę się wyłączyć i ją zgarnąć, bo zaraz jest masa ludzi. Masa, no dużo ludzi. I mogą mi to zwinąć. Słuchajcie, wziąłem te nogi. Tylko teraz tak, to oparcie, bo to jest od tej ławki na pewno. Ale ono jest takie, tu jest plastik i drewniane. Nie wiem, czy to warto. O, widzicie, tak to wygląda. Czy to warto brać takie oparcie? No zobaczymy. No, szkoda, że was się nie mogę doradzić. No. Bo jeśli ktoś by sobie te nogi wziął i sam sobie deski, to by było lepsze, nie? Tu jakieś fajne krzesełka drewniane, tylko składane. Muszę żony zapytać, czy ona by chciała. Wózek inwalidzki zniszczony. Dobrze, słuchajcie, idę na sklep zobaczyć. Bo może coś tam będzie, nie? Tu taki kibel, znaczy klapa na kibel. Pewno wiadro się podkłada albo worek się wiesza. I toaleta <laughs> jak lala. A tu klimatyzacja wielka, spójrzcie. No, duża klimatyzacja. A to chyba od tego też, od klimy. Na pewno. 120 stopni? A to nie, chyba nie. Dobra, słuchajcie. Atakuję sklepik. Dobra. Słuchajcie, ruch jak w Paryżu na wsi, kurna. Muszę popatrzeć, co tutaj mamy. Patrzcie.
O, muszę sobie to podkładać. O. To. O, to jest jeszcze jedna część. Okej. Słuchajcie. To jest coś od tego. Razy. Takie cudeńka. Szukamy reszty części. Nie wiem, co to jest. Płyty jakieś nowe. Ładny dzbanuszek. Okej, też sobie odbiorę, odłożę. <clears throat> Kładę sobie w kartonik. Powiem wam, że to jest śliczne. <laughs> I kurde, udało mi się, udało się. Jednej, nie ma jednej tej. Jednego dekielka chyba. Okej. Szukajmy dalej. A, te płyty miałem spojrzeć. Ktoś mnie pytał kiedyś o Modern Talking. Tu widzę coś, ale nie, to są super hity. Stars, Hits. Nie, nie ma. <clears throat> Ładną konewkę widzę, poczekajcie. No. Up. Zobaczymy. Odłożę. Są jakieś nici. O, dieser jest gut. Ja, danke schön. <laughs> Vielen Dank. Spójrzcie, jakie ładne dostałem. Pan sam podszedł mi dał. Widział, że starymi rzeczami się interesuje. A ja.
No. Tu jakieś takie szkło. Zobaczcie. No nie wiem, nie wiem. Już zostawię tutaj. Bardzo ciekawe. Okej, idę sobie to zaraz odłożyć, bo żeby mi to nie porwali. I spójrzcie teraz tutaj. Fajna lampka. Też ją wezmę. Też ją wezmę. O. Okej. Czyli trochę nowych rzeczy wystawili, nie? Fajny słoik, bardzo ładny. To co to jest? Czy to nie jest od tej lampki? Kto wie, bo takie...
Nie, asta sunt laterale.
No nie wiem teraz. Nie wiem właśnie.
Face astea sunt pe
Zostawię na razie, bo nie wiem. No dobra, idę to zanieść i za chwilę się łączę. Facet szarpnął fajny ten ekspres do kawy. Kurczę, nie zdążyłem. Zobaczcie, tu jest Medion. Ale to nie jest 4K. A moja widzka szuka 4K. Ja się na tym nie znam. Ale by było napisane, nie? Idę zobaczyć tego gościa. O, tutaj jest też coś ciekawego, jakiś świecznik wiszący. To fajne jest. Może bym wziął, zobaczymy. Ale fajna lampa. Shisha czy jest, czy co to jest właściwie? Shisha chyba, nie? Ale ładna. Nie wiem dokładnie. I tak to wygląda. Może i to wezmę. Dobra, idę się pytać o cenę tamtego, co wziąłem. I czekam, aż ten facet sprawdzi ten... O kurczę, widzicie, bierze go. Szkoda. Laptopy mam. 45 euro. 40 euro. Koja. Jakaś kamera Sharpa. Lisy. Już nie modne, co? Czy modne? Ale to są prawdziwe lisy. <laughs> No dobra. Słuchajcie, muszę się zapytać o te złomki. Słuchajcie. Zobaczcie, za ten ogień są i za te wszystkie rzeczy, co kupiłem, zapłaciłem 10 euro. Także luks, cieszę się, bo fajny zakup. A wiecie, co zauważyłem jeszcze? Zauważyłem jeszcze rzecz taką, że pan jak już mnie zna, to on już... Ja już mam taką kurczę renomę tutaj trochę i on mi sprzedaje taniej. Ostatnio nawet żona zauważyła. Właśnie, że jest tak. Tutaj coś jest, jakaś Jura znowu. Czy to jest ten sam? Ten sam, ten sam, niestety. Niestety ten sam. <clears throat> No dobra, to sobie pochodzę jeszcze. Popatrzę. O, taki ciśnieniowy. Też są fajne te ciśnieniowe. No, to jest właśnie na chybił trafił. O, kołyska śliczna. Go-kart dla dzieci. Taki chodzik, nie? Chodzik. No dobra, przejdę dalej. Popatrzę, jeszcze pan, jeden z widzów mi mówił o żyrandolu, ale nie widzę już go. Musiał i pójść. Widocznie, tak jak mi mówił, był szklany. No, nie ma go już. Nie ma go już. A tam jaka fajna rzecz. Czekajcie, idę zobaczyć. Tu nowości jakieś? Nie widzę. O, tutaj spójrzcie, jaka ładna. No, jest śliczna. Ładnie wykonana. O. Kurde, żeby nie strącić. Kompletna. Ale też ślicznie wykonana, naprawdę. Nie wiem, czy to wziąć, czy nie. Moja żona jak takie rzeczy widzi, to zaraz się trzęsie, bo ona nienawidzi tych. Wiecie, czego nienawidzi. <laughs> I ma rację. I ma rację. Dobra. Fajne walizy. Co to za walizy? Jakieś takie, no fajne, powiem wam szczerze. Takie do kampera czy gdzieś, no super są. Tak patrzę tam jednym okiem na te moje rzeczy, bo ludzie są różni tutaj. Idę zobaczyć na kufelki. Na kufelki idę zobaczyć. Wiecie, capną i już. I nie ma, nie? Capną i nie ma. I szukaj wiatru w polu.
Nie ma tutaj nic ciekawego. Znaczy, to, ciekawe. No ciekawe to są wszystkie rzeczy, nie? Co stare, to ciekawe, kurna. A może coś ze sztuki pięknej? <laughs> Stare lustro. Nie widzę nic ciekawego też. Nic ciekawego, panie kolego. Tu się coś nie schowało? Nie. Tu się nic nie schowało. No dobra. Szukam dalej jakichś ciekawych fantów. Tutaj wszystko rozebrali, widzę. Kurna. Ładna misa. Z jakimś tam grawerem. Czy odbita może, a nie grawer? Ale ładna, czarna. O, wykorzystali ten stolik do telewizora. Tu coś ciekawego widać? Nie wiem, do czego to jest. Jakieś podkładki, ale po co? No dobra, co to te dwie szisze tylko takie są jeszcze takie dosyć fajne. Jakaś mapa świata. Tak kręcę się w jednym miejscu, bo się kręcę. Mogę przeoczyć, dużo rzeczy zawsze przeoczam. To się człowiek skupia na tym, o jest, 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 już leci, kurna. Fajna butelka. Leci, bo jest, a później obok stoi coś pięknego i człowiek to zostawia, inny ktoś chwyta i później są niesnaski, bo człowiek mógł, a nie dostał. Podkowa. Ładny dzbanek, ale wyszrebiony. Tu coś takiego, jakieś sowy wiszące, ale to jest, wiecie co, to jest taki, nie wiem, czy plastik, plastikowy. Dobra, pokrążę jeszcze trochę bez tego, bez kamery. Zobaczymy, co to się wydarzy.
Okej, popatrzę trochę bez kamery, później się jeszcze włączę. No widzicie, jak miałem rację, że tam poszedłem bliżej, bo już mi gościu przewracał tam i chciał to po prostu chwycić, nie? A tak tego, a tak to przynajmniej przypilnowałem. Znowu się tam kurwa kręci. No, tak to jest. Kurczok. Dobra. Tu jeszcze popatrzę, ale w sumie już chyba nie. Tutaj już chyba raczej nic nie. Chyba nic już nie zdobędę. Także chyba zawijam manatki i na dzisiaj będzie to dosyć. Może jeszcze poczekajcie chwilę, jeszcze poprzeglądam trochę płyty tam z przodu, nie? Z przodu poprzeglądam płyty. Okej. Wyłączam się na chwilę. Słuchajcie, powiedzcie mi, do czego to jest. Cóż to takiego? To jest joystick. Tutaj jaki... Jak coś, to powiedzcie, może jeszcze będzie następnym razem, jak warto to zabrać, to się zabierze, nie? <coughs> To nie wiem, jakaś ładowarka chyba. Znalazłem jeszcze tego płytę, ten CD Eminem. Sobie wziąłem i jeden z tych, jak się nazywa, no szybko, kabel taki. O, jest ładny, no kurczę, nie wiem. Się zastanawiam i zastanawiam. Wiecie, tak tutaj krążę cały czas, żeby nie stać w miejscu, bo widzę, że jest jakiś nowy towar. Nie wiem co. Może przywiozłem jeszcze coś ciekawszego, nie? A tu patrzymy. Aha, to jest ten obraz, co już widziałem. To już jest to, co widziałem. No? Nic nie donieśli. A cały czas coś tam, wiecie, no, niosą. A co to za jakieś coś?
Takie 2, 4, 6 sztuk takiego czegoś. Z takim wzorkiem. Takie, nie wiem, ni to filiżanka, ni to bez podstawek, bez niczego. <clears throat> Entschuldigung, bitte.
Alles gut, danke schön.
Tu spójrzmy jeszcze. Garnek do mleka. A tutaj z akcesoriów budowlanych. Coś mamy? Nie. A co to za skrzynka? Metabo, ale pusta, nie? Tak. Spójrzmy, co tu jest. Metabo. Była. Ale skrzyneczka fajna, metalowa. Także na pewno nie jest nowa, tylko to jest stara puszka. Stara skrzyneczka. Świece, świece. Cóż to za świece? Bosch. Beru. To puste. Może jakieś będą świece z dawnych lat. Boschowskie wszystkie. Beru. Nie ma. Świece to się nie martwię, bo jakbym miał wziąć, to i tak one będą, bo tutaj tak nie widzę, żeby kosztowało. One już leżą bardzo, bardzo długo. Okej, słuchajcie. To tyle, co? Ale jestem, kurde, zadowolony z tych rzeczy, co kupiłem. No za taką cenę, nie? Słuchajcie, to fajno, cieszy, kurde, no cieszy od razu. Gęba uchachana. A co to jest? Kanel, kanel, kalon? Nie wiem, jakieś czyściwo? A nie, no spójrzcie, peruka. Jest do doczepiania czy coś? Tak. 100% kalon. Nie wiem, co to oznacza. Jeszcze tutaj, bo to jeszcze jakieś może ciekawsze rzeczy. Nie.
<clears throat> Coś mi w gardle gryzie. Buteleczki jeszcze są. Się dowiedziałem, że lata 60., 70. do różnego rodzaju soków. Już mi któryś z widzów poinformował, już mnie douczył. Już mnie douczył. A to fajnie z wami? Czego nie wiem, zapytam, odpowiadacie, super. I przynajmniej na drugi raz coś człowiek wie co ma wziąć, nie? No, także szwagrze. Nie ma lipy, panie. Od was się uczę, a u was jest was ponad 2,5 tysiąca, no to tylu jest ludzi, no to ekspertów nie brakuje. Także to jest super sprawa, bo człowiek naprawdę się na wszystkim nie może znać. Czasami są rzeczy takie oczywiste, wiecie, takie oczywiste, że no, przedszkolak może by wiedział, do czego to, a ja na przykład nie wiem, nie? Trochę wstyd może czasami, ale no niestety, no nie wszystko człowiek w życiu widział, no. <laughs> Tu fajny kilonek, żeby były ze 3, 4, 5, szkoda, że pojedynczy, nie? No. No dobra, słuchajcie, kochani. Zabieram ten swój towar i schodzę na dół. Ja włączyłem raz, bo muszę pokazać tu pannie Migotce, że patrzyłem, że spoglądałem, że szukam. Wiecie, Wicka prosiła, żebym spojrzał na ekrany w 4K, bo szukamy takiego czegoś. Ale te nie są 4K, te są no zwykłe, więc dajemy sobie spokój. No, także Migotka, musisz jeszcze się wstrzymać. <laughs> Panna Migotka. Robię wam takie malutkie podsumowanie już tutaj, <laughs> bo czekam na żonkę i spójrzcie, co kupiłem. Takie, to jest blacha. Wiecie, co to jest taka blacha, ale nie wiem, czy to jest zwykła blacha, czy to jest jakaś, czy jakaś miedziana. W każdym bądź razie bardzo fajne takie, nie wiem z jakiego to jest hand, coś tam jest napisane, co tutaj jest napisane? Bau, Han, Haturasi, coś, nie mam pojęcia. Taki dzbanuszek, bardzo mi się podobał do tego. To coś też kupiłem. Nie wiem, co to jest, ale bardzo ładne szkło. Tu jest włożone. Aha, tutaj ważna rzecz. Lampa naftowa, ale to jest oryginał. Oryginał i ona jest z knotem. No bardzo fajna, taka malusieńka. Fajna rzecz. Eminem. Znalazłem Eminema, kupiłem, wziąłem.
Tu też jeszcze to z tych rzeczy. <laughs> To śliczne to jest. I teraz tak, coś takiego, nie wiem, jakiegoś nietoperzo człowieko czachowate, nie wiem co to. No te nogi żeliwne. Nogi żeliwne, bardzo ładnie, w fajnym stanie, nic nie ułamane. Ok, to włożę tutaj, żeby już mi się tutaj nie walało. I spójrzcie na to. Piękne. Oczywiście sam to jest taki, no, jakiś taki kunsztdruk, no ja nie wiem jak to nazwać, to takie plecione, jak to jest, szydełkowane, nie wiem. O, ale drewniane ramy, przepiękne. To jest jedna rzecz, to jest haftowane, o widzicie, taki haft jest. I to jest druga, to są naprawdę piękne, stare, drewniane ramy. Bardzo to jest ładne. Także jestem bardzo zadowolony z tych zakupów, bo cena była bardzo, bardzo oczywiście <laughs> super, bo za to wszystko i za te dwie nogi zapłaciłem 12 euro, sobie wyobraźcie. 12 euro. Także wszyscy, jak oglądacie, to oczywiście subik, lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Jeśli się podobało, zostawcie wszystkie pierdoły. Oglądajcie w miarę możliwości reklamy. Jutro prawdopodobnie Flohmarkt z całym serduszkiem z wami. Trzymajcie się ciepło. Na razie. No i do juterka.